Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie. Tym razem temat, którego dawno nie poruszałem, to znaczy dawno nie było o takich laptopach filmu na kanale. Dzisiaj materiał o laptopie do domu, o tanim laptopie do domu do 2000, w granicy 2000 zł. Mam dzisiaj dla Was test i recenzję laptopa HP 255, jak i również drugiego laptopa modelu HP 15. Porównanie, test, recenzja tych dwóch właśnie modeli, które możemy kupić w granicy 2000 zł. Czy one do czegokolwiek się nadają? Z tej strony KEI i zapraszam. A więc szukacie sobie taniego laptopa do domu, do około 2000 zł. No i w tej cenie możecie znaleźć właśnie takiego laptopa jak HP 255 G9, takiego jak ten, który tutaj właśnie trzymam. HP 255 G9, a więc model już kilkuletni, z procesorem Ryzen 5 5625U. Jego dokładną specyfikację możecie zobaczyć teraz na ekranie. Natomiast to nie jest jedyny laptop, jaki dzisiaj testujemy. Do tego mam jeszcze podobnego i również taniego laptopa HP, a więc model HP 255 G10. Trochę nowszy model, z innym procesorem, to znaczy z innym, no z nowszym procesorem Ryzen 5 7530U. Tak więc wydaje się, że nowszym, jak jest naprawdę. Tego się dzisiaj dowiecie, chociaż z moich materiałów. Uważni widzowie pewnie już wiedzą, jaki to jest procesor. Natomiast to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie jest ostatni laptop, jakiego dzisiaj testujemy. Powiedziałem we wstępie, że będą dwa, ale będą laptopy trzy. Będzie jeszcze jeden HP. HP 15. Prawie dokładnie taki sam laptop, jeżeli chodzi o konstrukcję, bo z procesorem innym, z procesorem Ryzen 5 7520U. Też pełną specyfikację możecie zobaczyć teraz na ekranie. Tak więc trzy laptopy HP, tanie laptopy HP, najtańsze tak naprawdę laptopy, jakie możecie rozważać do domu. No i zobaczmy, czym się różnią, który jest lepszy, który jest wart waszych pieniędzy. Zacznijmy naturalnie od tego najstarszego, czyli HP 255 G9. W moich rękach w wersji takiej ciemnoszarej, czarnej praktycznie. Wykonanie tego laptopa jest zupełnie podstawowe, oczywiście w całości wykonane z plastiku. Konstrukcja jest sztywności takiej, no powiedzmy wątpliwej, to znaczy to nie jest najgorzej wykonany laptop, jakiego w życiu trzymałem, natomiast oczywiście też nie możecie w tej cenie oczekiwać jakichś fajerwerków. Jeżeli chodzi natomiast o laptopa HP 255 G10, a więc model nowszy, to tutaj sporo się zmieniło, to znaczy zmieniła się już konstrukcja. Ten model jest już wykonany inaczej. Widać po nim, że jest nowszy. Faktycznie nowszy model laptopa, troszkę inaczej wyprofilowana konstrukcja, ale przede wszystkim w tym modelu, który tutaj mam, jest aluminiowa pokrywa matrycy. Jeżeli chodzi o pozostałe cechy, to mamy również zaślepkę na kamerę wbudowaną w górną krawędź ekranu. Tego nie było w modelu starszym. Mamy też większy touchpad, pozbawiony już fizycznych przycisków.
Mamy czytnik linii papilarnych z prawej strony tutaj na palmreście. Mamy cały czas pełny układ klawiatury. Natomiast na tej klawiaturze pisze się generalnie trochę przyjemniej. Tamta była taka, no bym powiedział, dosyć głośna. No i ta klawiatura jest też podświetlana. Kolejna rzecz jest taka, niestety jest taka, że mamy mniej złączy. HP stwierdziło, że pozbędzie się niektórych złączy z modelu HP 255. Tak więc w starszym mieliśmy, zaczynając od lewej krawędzi, złącze RJ45, HDMI, USB-C, które jest złączem tylko i wyłącznie do transmisji plików, tak więc nie ma tutaj DisplayPorta, ani nie ma Power Delivery. Natomiast z prawej strony mieliśmy jeszcze czytnik kart pamięci SD i dwa złącza USB 3.2, no i złącze zasilania. No a jeżeli chodzi o ten nowszy model, to tych złączy jest mniej. Po pierwsze, nie mamy złącza RJ45 i w tym miejscu jest zwykłe złącze USB. Obok, tak samo jak wcześniej, HDMI i złącze USB-C, które ponownie służy tylko i wyłącznie do transmisji plików. A na prawej krawędzi ponownie czegoś brakuje, to znaczy nie ma złącza na kartę SD, które było w tym starszym modelu, więc to jest drugie złącze, którego brakuje po złączu RJ45, a na końcu krawędzi mamy podobnie jak w tamtym HP-ku, to znaczy prawie podobnie, ponieważ jedno złącze USB zwykłe i złącze zasilania. Tak więc zniknęły z tego laptopa dwa złącza, z tego właśnie modelu w tej nowej generacji, w nowej odsłonie, a niestety nic w ramach tego nie otrzymaliśmy. No i teraz możemy przejść do trzeciego laptopa, a więc modelu HP 15. To jest dokładnie to samo co HP 255 G10, tylko że różni się dwoma rzeczami. Nie ma aluminiowej pokrywy matrycy, to jest pierwsza rzecz, ona jest plastikowa, tak jak cała konstrukcja laptopa, i nie mamy też podświetlanej klawiatury. Tak więc to są dwie różnice względem modelu HP 255 G10. Poza tym to jest dokładnie, dokładnie ten sam laptop co HP 255 G10. No i tak naprawdę im bardziej będziemy się tym laptopom przyglądać, wszystkim trzem laptopom już, to zobaczymy, że tych podobieństw jest jeszcze więcej. Jakość tej kamerki 720p nad ekranem, która no ma co prawda w tych nowszych modelach zaślepkę, w tym starszym modelu nie, natomiast jakość, jeżeli chodzi o to, jak ona zbiera obraz, no to jest bardzo, bardzo podobnie, a więc zupełnie podstawowej jakości kamera. System audio również, jeżeli chodzi o głośniki w tych laptopach, działa bardzo, bardzo podobnie, tak więc to nie jest na pewno nic, czym nagłośnicie imprezę w klubie, swoje chrzciny, to znaczy nie swoje, tylko swojego dziecka, albo czyjegoś dziecka, albo Tomorrowland. No to nie jest oczywiście nic takiego. Jeżeli chodzi o matrycę w tych laptopach, to również jest zupełna podstawa. W każdym z tych laptopów jest dokładnie ten sam panel IPS o jasności w granicy 250 nitów, odświeżaniu 60 Hz i o skromnym pokryciu barw w granicy 60% sRGB, tak więc to nie jest laptop dla grafika, do jakiejś pracy, jeżeli chodzi o jakieś właśnie rzeczy, które są związane z obrazem, dla osób, które wymagałyby, oczekiwałyby większej jasności, ładnych kolorów. No nie, to jest zupełnie, to znaczy to jest w tym W tamtym i w tamtym, w każdym z tych trzech laptopów jest zupełnie podstawowy panel IPS, jaki spotkamy w wielu innych modelach laptopów w granicy 2000 zł. No i baterie w tych laptopach również są takie same. Każdy model ma baterię o pojemności 41 Wh, a to przekłada się w moim takim standardowym teście oglądania YouTube'a na około 6 godzin pracy. To jest oczywiście czas w trybie działania tym Windowsa o najniższej wydajności, jeszcze z włączonym oszczędzaniem baterii i z maksymalną jasnością w tym wypadku, czyli tych 250 nitów. I bardzo wyraźnie zaznaczę, bo widziałem, że niektórych szokuje ten czas 5-6 godzin na przykład, jeżeli chodzi o laptopy, że tyle nie da się osiągnąć. Oczywiście da się, tylko właśnie wymaga to przełączenia na ten oszczędny tryb działania laptopa i to wymaga, aby działo się to, co Wam pokazuję, to znaczy jeżeli sobie odpalicie przeglądarkę, jakieś tam programy, będzie coś też działo się w tle, to oczywiście mówimy o czasie znacznie, znacznie krótszym. Natomiast jeżeli chodzi o oglądanie właśnie na przykład filmów na YouTubie, na przykład recenzji laptopa, którego właśnie kupiliście, to takie laptopy w tym właśnie zastosowaniu wytrzymają około 6 godzin. A teraz przejdziemy do tego, czym te laptopy tak naprawdę się różnią. Choć na pierwszy rzut oka możecie sobie pomyśleć, że no co tu porównywać? W tym starszym HP-ku mamy Ryzena 5000, no a w tym nowym HP-ku, w tym HP-ku 255 G10 mamy Ryzena 7000, no i w tym HP-ku 15 też mamy Ryzena 7000, więc o czym my tutaj w ogóle mówimy? Każdy logicznie myślący umysł dojdzie do takiego samego wniosku. Ryzen 5000 padaka, Ryzen 7000 super szybkość. A jak jest naprawdę, jak jest w rzeczywistości? No sami zobaczcie. W teście Cinebench R23 Ryzen 5 5625 osiąga taki sam, a nawet minimalnie odrobinę wyższy wynik od Ryzena 5 7530U. No i co się tutaj dzieje, z czego to wynika, już Wam tłumaczę, bo oczywiście niektórzy z Was mogli zauważyć to w specyfikacji, natomiast Ryzen 5 5625U to jest procesor sześciordzeniowy, Ryzen 5 7530U to również jest procesor sześciordzeniowy i tak naprawdę to jest, to znaczy tak naprawdę, nie tak naprawdę, tylko faktycznie to jest odświeżony procesor Ryzen 5 5625U. Tak, ten Ryzen 7000 to jest zasadniczo dokładnie to samo co Ryzen 5625U, wydany po prostu pod nową nazwą właśnie jako Ryzen 7530U. A to, co kompletnie Was zadziwi, zaskoczy pewnie i w ogóle wprawi w zdumienie, to jest wynik tego laptopa z Ryzenem 5 7520U, ponieważ ten procesor jest prawie, w tym teście jest prawie dwa razy wolniejszy. No ale ten laptop wypada tak przede wszystkim dlatego, że ten Ryzen 5 to nie jest tak naprawdę Ryzen 5. Pomimo tego, że tak właśnie ten procesor AMD nazwało, to niestety ten procesor jest w zasadzie Ryzenem 3. Ryzeny 5 w tych dwóch poprzednich laptopach mają 6 rdzeni, natomiast ten Ryzen 5 ma rdzenie 4. Tak więc pamiętajcie o tym, to jest naprawdę bardzo, bardzo ważna rzecz, nie dajcie się wpuścić w maliny, w krzaczory jakieś z malinami, nie dajcie się wpuścić, bo jak widzicie, różnica pomiędzy tymi procesorami jest naprawdę bardzo duża i tak naprawdę kupując właśnie HPK starszego z Ryzenem 5 5625U nadal otrzymujecie dobrą wydajność w granicy 2000 zł. Tak naprawdę to cały czas jedną z lepszych. To cały czas jest jedna z lepszych wydajności, jedne z lepszych laptopów pod względem szybkości, jakie możecie w tych pieniądzach kupić. Zarówno ten właśnie z tym starszym Ryzenem 5, jak i z tym nowszym, ale z końcówką 30U, który ma właśnie tyle samo, czyli 6 rdzeni. No i na koniec pozostaje nam jeszcze kwestia grania. Grania na tych laptopach do domu za około 2000 zł. Czy na takich laptopach da się pograć? No niestety nie bardzo. To znaczy w co pogramy? Może tak. Minecraft i Simsy. No i ewentualnie Roblox i tego typu właśnie gry o takich wymaganiach. Natomiast Fortnite na przykład w żadnym trybie nie ma szans. GTA 5 z dużymi problemami odpaliłem, FIFA nie pójdzie, CS też nie pójdzie. Te integry w tych laptopach mają po prostu opcję wyświetlania obrazu. Można tak w dużym skrócie powiedzieć. No i to by było na tyle o tych laptopach HP 255 G9, G10 i o laptopie HP 15. Jeżeli chodzi o moją opinię, moje zdanie, moją rekomendację dla Was, ten laptop jak najbardziej nadal się opłaca. Do 2000 zł w zasadzie nic lepszego nie znajdziecie, chyba że znajdziecie HP 255 G10. I jeżeli chcecie mieć trochę lepiej wykonanego laptopa z pokrywą aluminiową i chcemy też podświetlaną klawiaturę i ogólnie trochę nowszą konstrukcję w konfiguracji właśnie z tym Ryzenem sześciordzeniowym, czyli z modelem Ryzen 5 7530U, zaznaczam, z 16 RAMu i z dyskiem 512 GB. To jest najlepsze, co możecie znaleźć do domu do 2000 zł. No ale jeżeli chodzi o tego laptopa, to znaczy tego HP 15, który jest już w całości plastikowy, wygląda tak samo jak ten nowszy HP 255 G10, ale nie ma aluminiowej pokrywy matrycy, nie ma podświetlanej klawiatury i ma znacznie gorszy procesor Ryzen 5 7520U, czterordzeniowy, zaznaczam wyraźnie po raz kolejny, żeby nikt z Was absolutnie się nie naciął. Maksymalnie za tego laptopa możecie dać 1500 zł. No i ode mnie to tyle. To już wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, za to, że ponownie byliście ze mną. Linki do laptopów, jeżeli ich szukacie, jeżeli chcecie sobie sprawdzić, to wszystko znajdziecie oczywiście w opisie. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia.